1954. Elvis właśnie zaczyna podbijać świat, James Dean jeździ na Triumphie, a w Anglii króluje ten oto klasyk. BSA B31. Pod tą piękną stalową ramą kryje się 347 cm jednocylindrowiec, który dostarcza zawrotne 17 koni mechanicznych. Tak, to nie jest liczba, która zawstydzi dzisiejsze sportowe potwory, ale pamiętaj, w latach 50. to było wystarczająco, by poczuć wiatr w brylantynie. Górnozaworowa konstrukcja, żeliwny cylinder, gaźnik Amal. Ten silnik był prosty, niezawodny i gotowy na tysiące kilometrów brytyjskimi drogami i pubami po drodze. A ten dźwięk to nie jest jakiś bezduszny wydech, to czysta mechaniczna poezja. Kiedy BSA startuje, nawet sąsiedzi przestają narzekać, bo wiedzą, że mają do czynienia z historią. Czy zawieszenie ma komfort jak kanapa? Pewnie nie. Czy hamulce zatrzymają cię w miejscu? Może po dłuższym namyśle. Ale jedno jest pewne, B31 daje doznania, których nie znajdziesz w żadnym współczesnym motocyklu. To nie jest rakieta. To kawał brytyjskiej inżynierii z czasów, kiedy motocykle miały duszę, a jazda wymagała umiejętności. Więc jeśli widzisz BSA B31 na drodze, zatrzymaj się, posłuchaj i poczuj klimat lat 50. BSA B31, bo nie każda legenda musi mieć 200 koni. Czasem wystarczy 17 i odrobina stylu. British Iron Legends. Tak się żyje, tak się lata.